Dzień dobry, Joanna Gruszecka. Ten film miał nie powstać, ale przelało się. Zacznijmy od początku. Mam do czynienia z osobą, która w lekkim stopniu ma zaburzenia depresyjne i u tej osoby często występuje lęk. Dnia 16 kwietnia wszedł nakaz noszenia maseczek i ta osoba dosłownie z dnia na dzień przestała funkcjonować. Mój znajomy walczy dosłownie o każdy dzień, czuje się zmęczony i lęk staje się nie do opanowania, co się dziwić. Znam osoby niezdiagnozowane, które nie radzą sobie z tym, co się dzieje wokoło i nie radzą sobie z tym, co się dzieje z nimi. Wojna psychologiczna trwa. Już od dawien dawna, jak chciano upodlić ludzi, ubierano ich w pasiaki, dawano do noszenia opaski z gwiazdą albo przytwierdzano kulę do nogi. Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 19 kwietnia 2020 roku zapewnia takim osobom wyłączenie z nakazu noszenia maseczek, o czym poinformowałam na mojej grupie liczącej powyżej 15 tysięcy osób. Wyłączone są z noszenia maseczek osoby w takim razie, które borykają się z problemami z oddychaniem. Są to na przykład osoby z astmą, z alergią, osoby z jakąkolwiek niewydolnością oddechową, z chorobami układu krążenia, z wadami serca, z chorobami klatki piersiowej upośledzające mechanikę oddychania. I zobaczmy jeszcze, kto jest wyłączony w rozporządzeniu. Osoby, które nie mogą zakrywać ust lub nosa z powodu stanu zdrowia, całościowych zaburzeń rozwoju, zaburzeń psychicznych, niepełnosprawności intelektualnej w stopniu umiarkowanym, znacznym, głębokim lub osoby mającej trudności w samodzielnym zakryciu lub odkrywaniu ust lub nosa. I uwaga, w tych wszystkich przypadkach okazanie orzeczenia lub zaświadczenia w tym zakresie nie jest wymagane. I ja sama jestem w grupie osób z mocnym przemieszczeniem struktur nosa i to mi znacznie utrudnia oddychanie. A jeśli jest utrudnione oddychanie i osoba ma schorzenia, które mogą powodować, że maseczka ogranicza możliwość swobodnego oddychania, to na pewno jest to wskazanie do wykluczenia tej osoby z obowiązku noszenia maseczki. Mówił o tym w programie Pierwszego Polskiego Radia Wojciech Andrusiewicz, rzecznik Ministerstwa Zdrowia.
Co musisz wiedzieć?
Ja mam astmę przewlekłą. No dla mnie dwa, trzy kroki zrobić to już jest później na brak oddechu. A tym bardziej jestem po zawale serca i po udarze. No nie jestem w stanie w tej masce chodzić. No nikt mi nie jest w stanie odpowiedzieć, co mam robić.
Rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz.
Jeżeli jest utrudnione oddychanie, jeżeli osoba ma schorzenia, które mogą powodować, że maseczka ogranicza możliwość swobodnego oddychania, to na pewno jest to wskazanie, żeby maseczki nie nosić. Zdecydowanie astma jest przeciwwskazaniem do noszenia maseczki. Osoby, które mają astmę, mają trudności z oddychaniem, jest to sprawa bardzo prosta. Nie muszą nosić maseczek.
W momencie, w którym doinformowałam na wcześniej wspomnianej grupie osoby wykluczone z obowiązku noszenia maseczki, że mają prawo do jej niezakładania i że nie wymaga się od nich okazywania jakiegokolwiek lekarskiego orzeczenia, zleciało się stado much gnojnych i w jakimś szale zaczęli mi ubliżać i wypisywać teksty, że poprzez takie osoby jak ja ta epidemia nigdy się nie skończy. To są pewnie te same osoby, które robią zgłoszenia, że sąsiad jest świeżo obcięty albo że sąsiadka ma nowe paznokcie. Pomyślałam, że nie chcę, ale że muszę nagrać ten film w celach zweryfikowania danych na temat epidemii i będę bazować tylko i wyłącznie na naukowych danych. Zatem zobaczmy, jakie są wskaźniki śmiertelności epidemii groźniejszej od dżumy, od czarnej ospy, od raka według informacji Polskiej Akademii Nauk. Stanowisko Polskiej Akademii Nauk. Jesteśmy na ich stronie, poszukajmy. Jeszcze nie wiemy, jaki odsetek zakażonych przechodzi infekcję bezobjawowo, ponieważ ludzie ci nie potrzebują pomocy medycznej, więc trudno ich ująć w statystykach epidemiologicznych. Z tego też powodu wskaźniki śmiertelności podawane obecnie są zapewne zawyżone, a próby oszacowania rzeczywistej śmiertelności dla grup wiekowych łącznie wskazują poziom od 0,3 do 1%. Dla porównania śmiertelność w innych chorobach wirusowych to szacunkowo wścieklizna, ebola, ptasia grypa, ospa, Hiszpanka, odra i grypa sezonowa. Zerknijmy jeszcze na analizę przeprowadzoną na Uniwersytecie w Oksfordzie. Zróbmy po prostu tak. O, dobrze. Naukowcy przekonują, że śmiertelność jest porównywalna do ciężkiej grypy. Ja po prostu zalinkuję tę stronę, dlatego że ona jest, proszę zobaczyć, na bieżąco aktualizowana, ale pragnę zwrócić Państwa uwagę na bardzo ciekawą analizę statku wycieczkowego Diamond Princess. Statek ten wyruszył turystycznie z Yokohamy dnia 20 stycznia i wrócił po wycieczce do jej wybrzeży 3 lutego. I tam nastąpiła decyzja, że wszyscy pasażerowie zostaną na nim zamknięci i objęci kwarantanną. No, statek ten dał ciekawe spostrzeżenia. Wstępnie szacunki odnotowały 6 zgonów na 705 osób, które zachorowały. Zachorowało na tym statku 705 osób, a 6 z nich, u 6 z nich nastąpił zgon, z tym, że byli to pacjenci powyżej 70 roku życia.
Jeszcze więcej dowiedzieliśmy się z tego ogniska na statku przycumowanym w Yokohamie, gdzie mamy wspaniałe pole do badania nad epidemiologią, bo jest grupa zamkniętych ludzi.
Zamknięte, tak.
Widzimy, ilu z nich w jakiej formie choruje, ilu uległo zakażeniu, no i ile osób zmarło. I tak naprawdę, jeżeli chcemy wiedzieć coś o śmiertelności na przykład, to nie powinniśmy liczyć w oparciu o te dane, które Chińczycy podają, czy teraz Włosi, tylko o te dane ze statku w Yokohamie. No i po przeliczeniach wychodzi nam, że to jest około 0,5% śmiertelności, że wszystkie zgony dotyczyły osób w W bardzo podeszłym wieku, zwykle z chorobami poważnymi układu krążenia, układu oddechowego, chorobami metabolicznymi, a więc osoby, które tak naprawdę zmarły, i to się potwierdza zresztą we Włoszech teraz, przedtem w Chinach, osoby, które tak naprawdę zmarły na te choroby zasadnicze, a wirus dołożył swoją cegiełkę, przyspieszył to.
A jaka tam jest statystyka? Ja myślę, że to trzeba włączyć myślenie ludzi, żeby przestali oglądać pewne programy w telewizji, które służą tylko i wyłącznie zastraszaniu ludzi, powodowaniu u nich lęku, niepotrzebnych negatywnych emocji, zaburzają właśnie to logiczne myślenie. Najlepiej, żeby każdy sobie zdał sprawę z jednej rzeczy. Pierwsza, kto w okolicy zmarł z powodu koronawirusa? Kto w okolicy zachorował na koronawirusa? A jeśli już zachorował, kto przechodził go ciężko? To, że są kwarantanny, są, bo mamy stan epidemii. Natomiast w tej chwili w powiecie łukowskim zachorowało 7 osób. Dwie osoby, można powiedzieć, że są ozdrowieńcami, a pozostałe są w stanie dobrym. Nie zmarła ani jedna osoba z powodu koronawirusa, podczas gdy z powodu grypy sezonowej stwierdzono u 3 osób grypę sezonową i te 3 osoby nie żyją. Mam dane statystyczne z pierwszego kwartału roku 2019 i 2020, jeżeli chodzi o umieralność w naszym powiecie. I to, co podkreślałem już kilkakrotnie, umieralność spadła u nas o 30%, zarówno jeżeli chodzi o szpital, jak i jeżeli chodzi o powiat łukowski. Ja nie wypowiadam się na temat kraju, ja się wypowiadam na temat powiatu łukowskiego. Też chciałbym wspomnieć o tym śledzeniu mediów, o fake newsach z Włoch, z Hiszpanii. My zajmijmy się sobą, zajmijmy się tym, co jest w powiecie. Ja nie wiem, jaka będzie sytuacja za tydzień, za 2 tygodnie, ale w obecnej chwili nie ma u nas stanu jakiejś pandemii.
Powiem tak, to szczęście, że nie ma wysokiej skali tego zagrożenia, bo gdyby ono faktycznie istniało, rozprzestrzeniłoby się raz, dwa. Poprzez stosowanie przez cały dzień maseczek wielokrotnego użytku albo jednorazowych przez dłuższy czas, albo poprzez notoryczne zakładanie, ściąganie, dotykanie tej maseczki. To, co teraz obserwuję, to nie zapewnia na pewno ludziom działania ochronnego, wręcz przeciwnie, nie zwiększa ryzyko infekcji. Jak mówiłam, postanowiłam w swoim materiale podpierać się tylko i wyłącznie wypowiedziami naukowców, wirusologów i badaniami, doniesieniami naukowymi w tym celu, żeby znowu nie doświadczyć ataków agresji, tylko poprzez to, że uświadamiam osoby mające w tych maseczkach zawroty głowy, zwiększoną akcję serca, problemy oddechowe, że mogą być wyłączone z jej noszenia. Tutaj mamy rozmowę z dyrektorem Zbigniewem Martyką, ordynatorem oddziału zakaźnego w Dąbrowie Tarnowskiej. Polecam ten artykuł, ale przejdźmy do tematu maseczek. One nie chronią przed niczym, od wczoraj musimy je nosić. Będzie to taka sztuka dla sztuki. Ta maseczka nie będzie broniła przed wnikaniem wirusa. Absolutnie ktoś ponosi tę maseczkę przez kilka godzin, na jej powierzchni zbiera się wilgoć, namnażają się bakterie. Taką maseczkę po kwadransie powinno się zmienić. Dobrze. Wróćmy ponownie do strony Polskiej Akademii Nauk i przeczytajmy ich stanowisko w sprawie noszenia maseczek. Dlaczego nie zaleca się noszenia maseczek przez osoby spoza personelu medycznego? Główny Inspektorat Sanitarny nie zaleca noszenia maseczek do użytku codziennego. Zwykle używane są najprostsze maseczki, których w dodatku nie wymienia się przez dłuższy czas. Zawilgocona od oddechu maseczka może stać się rezerwuarem drobnoustrojów pochodzących zarówno ze środowiska zewnętrznego, jak i również z jamy ustnej użytkownika. No, myślę, że to tyle.
Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
Ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę, już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem. Kiedyś w Chinach i w całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu i z powodu pewnej kultury, która tam jest. Natomiast WHO nie zaleca.
Zwróćmy uwagę na ostatnią wypowiedź. WHO nie zaleca noszenia maseczek przez osoby zdrowe. W nasilającej temat maseczek na twarz jest jednym z tych, które budzą wciąż. WHO wciąż nie wydała dokumentu zalecającego noszenie maseczek osobom zdrowym i nie rekomenduje jako środka zapobiegającemu zakażeniu. Ale przejdźmy na stronę, aha, czyli tylko osoby opiekujące się chorymi.
lub osobami z podejrzeniem. Osoby chore, mające objawy, takie jak kaszel, i osoby opiekujące się chorymi lub z podejrzeniem. Ale wróćmy do oficjalnej strony WHO i zobaczmy, czy oni zalecają noszenie maseczek przez osoby zdrowe. Jeśli jesteś zdrowy, musisz nosić maskę tylko wtedy, gdy opiekujesz się osobą chorą. Albo jeśli kaszlesz lub kichasz. Noszenie masek przez ludzi zdrowych jest bezzasadne. I ubiegnę wszystkich, którzy chcą napisać coś o cichych nosicielach, którzy przechodzą chorobę bezobjawowo, ale zarażają innych. Bezobjawowo czy zarażają? Prawa i mechanizmy rządzące logiką mówią, że skoro bezobjawowo, to nie kaszlą. Skoro nie kaszlą, a wirus jest rozprzestrzeniany drogą kropelkową, to jak mogą zarażać? Argument o wydychanym powietrzu odpada, bo wiadomo, że taka maseczka ma powstrzymać tylko ewentualnie dużą kroplę, a nie samą cząsteczkę wirusa. Co chcę przez ten materiał powiedzieć? Że jeśli ktoś ma ochotę noszenia maseczki, to dlaczego nie? To dobrze. Ale proszę bezsensownie, nie biegajcie na przykład w nich, albo nie jeździcie na rowerze, bo to strasznie obciąża wasze płuca i serce. Mijałam na szosie jadącą na rowerach parę, pusto, pusto, wszędzie pusto. Nie ma ludzi, kompletnie. Jeden samochód na 3 minuty, a oni w maseczkach. Widziałam też kobietę w zaawansowanej ciąży, która zastraszona nawet nie pomyślała, że mogłaby tej maseczki nie ubrać. I znam też przypadek omdlenia z naszego osiedla. Omdlenie następuje wskutek niedotlenienia mózgu, co jest spowodowane zmniejszonym przepływem krwi. Pan posiadał zaburzenia przepływu krwi i spotęgował to maseczką. I zemdlał na przystanku. Ludzie są tak zastraszeni, że boją się myć auta dosłownie. Więc jeśli ty masz dyskomfort zdrowotny i psychiczny do noszenia maseczki, a dałeś się zastraszyć mediom i nie zweryfikowałeś informacji samodzielnie, no to ja ten materiał zrobiłam po to, ażeby zweryfikować, wytłumaczyć absurdy. Sama biegam bez maseczki, w znaczeniu mam ją w kieszeni, ale nie zdarzyło mi się, żebym miała taką sytuację, gdybym ją miała ubrać. Nigdy nie zdarzyło się, żebym nie została wpuszczona do sklepu.
Nawet ludzie nie patrzą na mnie, że chodzę bez maseczki i też mijało mnie, kilkakrotnie mijały mnie radiowozy. Nikt na mnie nie patrzy, nic się nie dzieje. Tylko najbardziej żal mi tych starych ludzi, którzy na poczcie kupili jednorazówkę i będą ją nosić do nie wiem kiedy.
Maseczki nosi się z różnych powodów. Pierwszy powód, bo tak nakazano. Ma pani tutaj doskonały przykład, jak pani słyszy, ja wielbicielem maseczek nie jestem. Drugi powód, żeby nie demoralizować innych. I trzeci powód, ponieważ maseczka w pewnym zakresie może chronić również przed innymi. Tylko to trzeba powiedzieć wyraźnie, jak długo. Maseczka tego typu, którą ja mam 20 minut. Potem powinienem wyjąć z kieszeni następną, a tą zlikwidować albo uprać w 60 stopniach, ponieważ tyle zabije wirusa, jeżeli jest dłużej niż 10 minut pranie.
Ale no to po co w takim razie nosić te maseczki, skoro i tak one po takim czasie już właściwie nie chronią człowieka, a jeszcze mogą spowodować jakieś no, poważne, można powiedzieć, w niektórych przypadkach choroby.
Mogę powiedzieć, dlaczego noszą w Japonii, bo noszą z powodu smogu. Mogę powiedzieć, dlaczego w Chinach jest to symbol lojalności wobec władzy.
Mhm.
Stąd, a u nas najprawdopodobniej jest przejęcie pewnych zaobserwowanych zjawisk z innych krajów. Na zasadzie, jak wszyscy noszą, to po co się zastanawiać, noszą i nasi.
A nie myśli pan, że jest jeszcze jeden powód, czyli strach przed ewentualnym mandatem?
To jest powód indywidualny do noszenia, ale nie jest powód do wprowadzenia. No chyba że będziemy ratować budżet mandatami. To jest całkiem już inna bajka.
Bo tutaj właśnie no, widzimy, że pan ma też nałożoną maseczkę. No właśnie, i na ile ta maseczka chroni, a na ile właśnie, jeżeli pan by mógł powiedzieć, w jakich przypadkach człowiek może przez tą maseczkę też no, zachorować, bo przez tą maseczkę w przypadku człowieka zdrowego, jak rozumiem, mogą się przedostawać różne zarazki i wirusy.
Jest problem, znaczy one się zgromadzą na maseczce. Z maseczką trzeba umieć się obchodzić. Maseczkę, jeżeli tak zacznę obmacywać maseczkę, będzie klęska totalna, a potem dotknę oczu i już w ogóle można zapomnieć o tym fakcie. Nawet jeśli spuściłem w ten sposób, oczywiście jest to nieprawidłowe. Wygląda, jakbym miał tracheotomię. No ale w rozmowie trudno mi kryć twarz.
Wtedy należy przy poprawianiu tak wziąć, żeby broń Panie Boże nie dotknąć powierzchni zewnętrznej, bo ona jest skażona. Po chodzeniu po ulicy jest skażona i wtedy nasunięcie jest w miarę bezpieczne, no nie jest idealne. Ale w ogóle noszenie idealnej maseczki to trzeba trochę przejść w laboratorium przeszkolenie z odpowiednimi maseczkami. Ta jest nie do końca chroniąca, jej przepuszczalność jest zbyt wysoka, ale jak trzeba, to trzeba.
Minister Szumowski też powiedział w lutym, że takie powszechne noszenie maseczek jest bez sensu. Teraz wprowadzili właśnie nakaz powszechnego noszenia maseczek w miejscach publicznych i pan minister Szumowski jakby argumentował to tym, że niektóre osoby mogą przechodzić bezobjawowo koronawirusa i zarażać innych, stąd właśnie ten nakaz. Jak pan by to skomentował?
Problem bezobjawowych zakażeń i problem dzieci to są dwa odrębne problemy. Nawet pojawia się pytanie, czy produkcja wirusa przy bezobjawowym jest wystarczająca, żeby kogoś zakazić, ale to jest inna bajka, to jest inna historia. To jest sprawa badań późniejszych. Jeśli chodzi o maseczki w tym momencie, to to jest handel wymienny. Lasy za maseczkę.
Mhm.
No tak to odbieram. Jeśli chodzi o wytyczne fachowców, bo trzeba powiedzieć, że Światowa Organizacja Zdrowia jest organem, który ustalał kryteria pewne dla laboratoriów o różnych klasach bezpieczeństwa i mówi wyraźnie, ile czasu jaka maseczka może wytrzymać i do czego się nadaje. Tak naprawdę najlepsze maseczki nie są w stanie dłużej niż godzinę pełnić swoich funkcji. No ale takich nie będziemy nosili, bo nas nie stać, a nawet jakby było stać, to one powinny być w szpitalach, tam gdzie jest kontakt z chorymi, a obywatel na kontakt z chorym ma znikome szanse.
A co może spowodować nieprawidłowe noszenie maseczki? Jakie tutaj są skutki zdrowotne?
Od dyskomfortu, kiedy zawilgocona po prostu utrudnia nam oddychanie. Jak ktoś ma ochotę sprawdzić, niech sobie założy maseczkę i przez 2 godziny pobiega, to zobaczy, jaki będzie efekt, jaki będzie miał efekt. Do sytuacji, kiedy nieprawidłowe postępowanie z maseczką spowoduje przeniesienie tego, co ona złapała, na nasz organizm. To jeszcze organizm dorosłego może sobie dać radę lub na organizm chorego, na coś innego, czy dzieci. Bo problem, co zrobić z maseczką? W zasadzie każdy z nas powinien nosić torbę plastikową i zużyte maseczki po wymianie wrzucać do torby, a następnie unieczynnić, czyli autoklawować. Oczywiście jest to fizyczna niemożliwość.
Co pozostaje? No, spalenie, cóż, palić w kominku maseczkami nie wolno. Zostaje tylko odbiór ze śmieciami komunalnymi czy specjalnie oznakowanymi. Dlatego, że zgodnie z przepisami tego typu stanowi produkt medyczny, czyli już skażony, i tylko niektóre firmy mają prawo odbierać takie produkty.
Mhm. No, czyli tu są też różne zagrożenia wynikające z noszenia maseczek. Czy rząd w ogóle w jakiś sposób konsultował akurat tę kwestię z lekarzami, wirusologami właśnie? Jak to wyglądało?
Nie istnieje jednorodna populacja i nie istnieje jednorodna opinia. Jest sprawa własnych doświadczeń i sprawa różnego podejścia. Dość ubawiłem się, kiedy przeczytałem, że maseczkę kładzie się po to, żeby osoba bezobjawowa, chora, kaszląc, nie zaraziła kogoś innego. W tym momencie zaczynam się dobrze bawić, bo jeżeli bezobjawowa, to nie chora, jeżeli kaszle, to objawowa,
Mhm.
a jeżeli zdrowa, to nie zarazi. Ale to już jest inna sprawa, to są opinie poszczególnych ludzi, które wpływają tak czy inaczej na podejmowane decyzje. Z reguły przy podejmowaniu decyzji wybiera się wariant bardziej straszny, dlatego że jeżeli będzie lepiej, to nikomu nic się nie stanie.
Tutaj pytanie z czatu. Jakie konsekwencje na zdrowie ma izolacja?